Siemaneczko, siemaneczki, ja jestem Solczka, w dzisiejszym odcinku zobaczycie Fortcasta z Rogalikiem. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejnego Fortcasta w następny poniedziałek, to musicie dobić tu, dajmy na to pięć tysięcy łapek. Myślę, że uda wam się to na chillku. Jeszcze pamiętajcie o subskrypcji tego kanału z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu kodziku smalczyk, a tymczasem zapraszam was już do oglądania. A więc dobra, kolejnym gościem Fortcasta będzie Rogalik. Siema Patryk.
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, cześć.
Yy, no to takie pierwsze luźne pytanie, powiedz mi, jak leci u ciebie wszystko git, Patryczku?
<laughs> Jak leci? <laughs> Nie wiem, jak się leci. <laughs> Leci dur chyba. Nie no, wszystko w porządku, ogólnie wszystko jest git. Eee, no jest gitara, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No, no wiesz, jak się leci, bo no, podgadamy, no więc jakby...
Tyle mi wystarczy, Patryk, tyle mi wystarczy, fakty, fakty. A więc dobra, pierwsze takie pytanie kontentowe już bardziej do ciebie. Powiedz mi, skąd pomysł na zmianę kontentu? Bo kiedyś, jak pamiętam, tutaj bardziej takie ciekawostki robiłeś, a potem jakieś trolki i teraz animacje nawet.
Mm, wiesz co, ogólnie, no byłem strasznym debilem, <laughs> robiąc ciekawostki, bo strasznie clickbaitowałem i byłem takim pajacem, że tak powiem, internetowym i chciałem zmienić to zdanie, no i myślę, że dwóch tu jest nawet.
Nie? Jak przede mną?
Oj, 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 ale bombę dostałem.
Tak, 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 dawaj.
W drzwiach jest chłop.
O kurde, nie mam ammo.
Plecy masz. Za tobą, za tobą, za tobą.
Jeden jest knock.
Dobra, i tu jest drugi, tu jest drugi.
Wal szybko poteczkę, widzę, widzę.
On jest obity. Podmieniam go, podmieniam go. Podmieniony jest. Nie! Padłem. On ma zero, on ma zero ogólnie, po kewie był.
Dobra, oro pomidoro, Patryczek robimy.
Nice.
Możesz dokończyć historię.
O, wjeżdża chłop, wjeżdża chłop w nas jak coś.
Widzę, widzę, widzę. Chillerka, ja cię zrezuję.
E, no, ogólnie źle się, źle się z tym czułem, że, że byłem takim, wiesz, po prostu... No, że robiłem jakieś tam clickbaity i takie, takie nic to z contentem wspólnego nie miało. Dobra, super, gość nas podmienił. Leży.
Ta, super, nice, Patryk.
Yy, I, I nic to z, z contentem wspólnego nie miało, nie, nie było to jakieś fajne anime, w ogóle nie, nie, nie sprawiało żadnej frajdy, więc po prostu zmieniłem content i chciałem zmienić trochę swoją opinię i myślę, że się udało, bo, bo w miarę fajnie wyszło, dużo fajnych rzeczy zrobiłem po tym i no myślę, że jest mega okej.
Fakty, fakty. Okej, czyli nie żałujesz w ogóle swojej decyzji z zmianą kontentu?
Nie, nie, absolutnie, absolutnie. Wiesz co, mi się wydaje, że też trochę dorosłem, yy, przestałem robić ludzi w... powiem, <laughs> to że spipczeć.
Okej.
Ale no, no i, i wydaje mi się, że, że jakby dużo to dało, tak nawet życiowo, nie?
Okay. <laughs> Ty? Jasne, rozumiem, no to super.
A, a nie tylko YouTube'owo.
W takim razie drugie pytanie, bo jak tutaj wcześniej powiedziałem, animacje zacząłeś robić. To jest naprawdę czasochłonne, ja czasami z tobą siedzę i podziwiam ciebie i nawet przypuszczam, widzowie sobie nie zdają sprawy, ile to trwa, więc jakbyś powiedział widzowi, ile średnio animacja tutaj powstaje, to będę tobie wdzięczny.
Mhm. Wiesz co, to zależy, to zależy od bardzo wielu czynników. Tutaj mam chłopka ogólnie. Nie wiem, czy ich podjeżdżać, czy nie, podjeżdżam.
Dobra, idę do ciebie. Ta, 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 dawaj, dawaj.
Yy, co ty się, gdzieś ty się tu... O, dostał, jest cracked. Box, padam, leży, dobra.
Daj go. Super.
Yy, I coś miałem powiedzieć. A, no i to zależy, no wiesz, na przykład przy pierwszych skinach youtuberów, przy pierwszych skinach youtuberów, gdzie poznawaliśmy to jakby od zera, też z Krylim trochę i jak to się tworzy i tak dalej i dodawaliśmy to do gry, zajmowało to dużo krócej niż teraz, kiedy nie ma możliwości wrzucenia tego do gry, co nie? Bo mm, teraz trzeba robić tak animacje, żeby wyglądały jak były w grze, jakby były w grze, a nie tak, tak, że są naprawdę tak jak wtedy było, co nie? To nie?
Okej. Czyli Epic Games zablokowało tobie taką funkcję w sumie.
A więc
W sumie.
tak, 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 tak. Znaczy, wiesz, no można to zrobić, da się, ale no to jest trochę łamanie tosu już też w tym momencie, bo kiedy oni to blokują, to, to po prostu już się tak nie robi.
Okej, okej, okej. To nie ma co ryzykować, fakty.
Tylko w inny sposób to troszeczkę robimy, no ale teraz zajmuje to dużo, dużo dłużej, no i na przykład taki e, animacja jak na sezon robiłem, czyli tam ten karnet bojowy i tak dalej, no to no coś około tygodnia powstaje taki film po prostu. To, to nie jest nawet w godzinach, tylko w dniach, co nie?
No to ja myślę, że widzowie od dzisiaj musicie lajkować mu każdą taką animację.
<laughs>
Ty czekaj, bo tu mam zioma na sobie. Chłopa podmieniłem. Pyk, pyk. O kurde, chłop co mi wybombi zara. Dobra, pokonany już, pokonany, dead.
Jestem na tobie już. Dobra. A tam nie ma ziomka? Jest chyba.
Ta, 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 dawaj go Patryk, a tymczasem zadam tobie trzecie pytanko, jak tu widzimy ziomeczków na W K.
trzydzieści jeden mniej. O!
Dawaj go, ja go z kilofa walę, Patryk. <laughs> Dobra, pokonany został.
Dobra, okej, okej, okej. Emeczkę sobie tutaj podniosę.
A ty...
No, pytanko miałeś zadać chyba, mi się zdaje.
Pytanko było, Patryk, takie tutaj, czy twoi rodzice cię wspierali, jak zaczynałeś z YouTube'em, ponieważ no ty dosyć wcześnie zaczynałeś w wczesnym wieku YouTube'a robić, tak jak to wiem, bo już chyba dziesięć lat ponad go robisz, prawda?
Mhm, mhm, mhm. No tak, tak będzie już.
Jakbyś powiedział, jak twoi rodzice zareagowali na początku, jak powiedziałeś, że będziesz YouTuberem i w ogóle, czy wspierali cię po prostu?
Znaczy wiesz, no rodzice zawsze mnie wspierali, tak? Jakby, no to, to, to nie ma nawet żadnej wątpliwości. Ja do rodziców bardzo e, dużą uwagę przywiązuję, bo uważam, że mam najlepszych rodziców na świecie, ale to chyba każdy tak uważa. Ale taka prawda, że gdyby nie rodzice, to wiesz, nigdy na przykład tam pierwszy komputer, pierwsza kamerka i tak dalej i pajacowanie w internecie by nie miały żadnego sensu, co nie? Bo nigdy by nie było mnie na to stać, żeby na początku e, sobie coś tam kupić w wieku, którym zaczynałem, czyli no miałem tam powiedzmy...
Mhm.
No, można powiedzieć, że gdzieś tam od czternastu, czternaście lat, jak miałem dwadzieścia sześć teraz, co nie? To się zaczynałem interesować, e, to się zaczynałem interesować YouTube'em, no i w życiu by mnie nie było stać, żeby gdzieś tam w wieku czternastu lat kupić sobie taki sprzęt, żeby wystarczał, co nie?
<laughs>
Co nie?
Fakty, fakty. Tam są jakieś ziomki, więc dawaj, lecimy po nich.
Dobra. Oj.
Okej, dawaj, wchodzimy w nich, a tymczasem dawaj tutaj odpowiadaj na kolejne pytanie.
Dobra, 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 dobra.
Czy uprawiałeś kiedyś jakiś sport, a jak tak, to jaki to był sport?
<laughs> Tak, tak, tak. E, piłkę nożną grałem e, gdzieś tam w czwartej lidze. Mm, więc e, no za, za młodziaka po prostu z piłki zarabiałem sobie pieniążka, że tak powiem.
Okej.
Okej, okay, widzę tu chłopka, a to twoje jest w ogóle, on spadł.
Jeden krak. Tak, tak, tak.
Za nami chyba, uważaj.
No zero.
sto pięćdziesiąt mniej. O, o nie, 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 padam.
Próbuj, nie żyje.
sto pięćdziesiąt dostał tutaj chłop.
Patryk.
Dobra, jestem z nim w boksie.
Dobra.
No gdzieś tam, e, gdzieś tam mówię, no w piłkę grałem przez cały, cały czas. No ale w momencie, kiedy YouTube już stał się takim czymś, że po prostu nice, e, że po prostu już zacząłem z tego zarabiać sporą kaskę, no to, no to, no to po prostu squitowałem piłkę.
Dzięki, dzięki. Jeszcze jeden jest.
na rzecz, żeby być dobry w jednej rzeczy, co nie?
Jasne. Okej, a żałujesz tej decyzji, czy totalnie nie żałujesz, że odpuściłeś piłkę?
Nie, no wiesz, gdzieś tam na pewno mi czasami brakuje i też tej kondycji nie ma. Tutaj możesz wstawić w ogóle moje zdjęcie, jaki byłem, jak w piłkę grałem, to ci podeślę.
Okej, okej.
<laughs> To brakuje gdzieś tej, tej kondycji i formy ciała, ale mi się wydaje, że i tak ludzi, których poznałem, plus doświadczenie z tego, że tam gdzieś jestem na YouTubie, to, to, to rekompensuje to w jakiś sposób. A wiadomo, że kondycję i, i resztę zawsze można zmienić, co nie? On ma jeden H P.
Okej, do ciebie uważaj, uważaj, plecy masz.
Oj, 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 oj. jeden H P miał jeden ziomek.
Weź się zabuduj, abyś tu lipy zaraz nie miał. Dobra, gitara. A powiedz mi jakieś takie, jakbyś miał powiedzieć swoje największe marzenie aktualnie.
Chillerka.
Masz takowe, czy nie masz w sumie jakichś marzeń takich, nie wiem, czy to YouTube'owych, czy ogólnie życiowych?
Eee, znaczy wiesz co? Dużo marzeń już spełniłem dzięki YouTube'owi, no ale chyba ten milion to będzie takie, takie wiesz, no marzenie, które gdzieś tam chciałbym na pewno. Milion subów.
Okej.
Tu jest chyba ten chłop, co nie? O, on uciekł sobie.
Tak, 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 nie w dwójka, ja się leczę szybko.
Okej.
Czyli mówisz, że milion i raczej tyle, tak?
Jestem obok ciebie. Tak, no milion, jakieś tam podróże po świecie, gdzieś tam na pewno. No i gdzieś tam, wiesz, dążenie do tego celu milion to jest takie chyba najważniejsze. Teraz jeszcze tam są chłopki.
A powiedz mi w takim razie kolejne w sumie już piąte pytanie.
Uważaj, bo się...
Jakąś tutaj jakbyś chciał najśmieszniejszą sytuację z widzem opowiedzieć. Jak spotkałeś jakiegoś widza, to coś takiego już tego miało miejsce? Co mógłbyś opowiedzieć? Czy nie było czegoś takiego?
<laughs> Znaczy, no mogę coś opowiedzieć w sumie taką historię.
Coś takiego?
Ym, kiedyś jak miałem trzydzieści kasubów i robiłem jeszcze sobie C S K. Ym, gdzie ty tego ziomka masz? Bo ja ciągle nie wiem, gdzie ty go masz. Ja mam low H P totalne.
Na dole, na dole gdzieś biega cały czas tu.
Masz potki? Oj, tu są dwóch typów biegnie na nas, uważaj.
Mam potki. O, dawaj do zołda, Patryk. To masz, daj ci potki, masz potki.
No biegnę, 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 biegnę. Chillera.
Cztery no potem nawet.
Dobra, dziękuję. E, kiedyś jak miałem trzydzieści kasubów właśnie i by, to był mój pierwszy event chyba, na jaki pojechałem. Plecy mamy, uważaj. To był mój pierwszy event, na jaki pojechałem. Dobra, okej, to zabijmy tutaj chłop, chłopka. Ładnie.
Dawaj, dawaj, super. Zjedz sobie tutaj leczonko i weź co chcesz.
Uuu. Tu był złoty Scarington, ktoś mi ukradł. Dobra, nieważne.
No, no to dawaj historyjkę, a ja tu chłopa boksuję. Jednak cię boksuję.
O, obok nas.
Boks, like pasza.
czterdzieści mniej, super.
Dead, super.
No i słuchaj, byłem sobie na stanowisku Genesis bodajże yy, i, i, i tam, i tam gdzieś tam sobie ta, tam wokoło, wokoło się kręciłem, no i byłem z kumplem, Arkiem, moim kumplem yy, i, i było coś takiego, że byli tam widzowie, co nie? No i, i ja wtedy, ja wtedy nie pokazywałem twarzy, co nie?
Tak, tak, tak.
Yy, na YouTubie i ziomek, który był, yy, który był blisko nas, co nie?
Okej.
Jakby chciał ze mną zdjęcie sobie zrobić, to podszedł do mojego kumpla, podszedł do mojego kumpla i zapytał się, czy to ty jesteś Rogalik, tak.
Do Arka, tak? <laughs> Jak Anaki na to za zareagował?
Oj, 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 nice, super, za sto pięćdziesiąt.
Dzięki, dzięki. Jak Anaki na to zareagował?
Eee, <laughs> no nic, no zaczęliśmy się śmiać, no zaczęliśmy śmiać, nie.
Było coś żałowane tam, czy nie?
To jeszcze nie był okres, gdzie się memowało <laughs> z takich rzeczy, więc nie, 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 no po prostu powiedział, że to ja i tyle, co nie, no ale no do końca życia to się zapamięta, bo gdzieś tam, <laughs> gdzieś tam to się pamięta, co nie, przez cały czas jakby, mm, ta, takie coś.
Okej. Okay. <laughs> Jasne, jasne, jasne. Powiedz mi kolejne pytanie. Tutaj wiele osób kiedyś się pytało mnie na przykład na to na streamach, czy jesteśmy rodzeństwem.
<laughs> To nie wiem, stary, nie, nie, nie jest mi nic znane takiego.
Ale, ale to wiesz, nigdy nie wiadomo, co nie?
Okej.
<laughs> Nie, no świruję, no, no nie, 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 nie.
Fakty, ale raczej nie jesteśmy.
Raczej nie, raczej nie.
Nic z tych rzeczy, widzowie, niestety albo stety. <laughs>
<laughs> Dementuję takie tutaj ploteczki.
Fakty. Jeden chłop jest przed nami, nawet dwóch, ja tutaj sobie boksuję. Powiedz mi kolejna rzecz, ponieważ ty często jakieś dodajesz rzeczy do Fortnite'a, takie niuanse, ludziom się to zaczyna podobać i tak dalej.
O nie!
Jakbyś miał jedną rzecz do wprowadzenia w Fortnite, którą chciałbyś dodać, co to by było i dlaczego?
Mój skin. <laughs> I dlatego dla fejmu.
A dlaczego twój skin? Mojego wywaliło? <laughs>
<laughs> Dla fejmu.
Dobra, ścianka podmieniona.
Boże, to ja siebie zamknąłem, to jest takie...
Jeden jest knock. <laughs> Daj do strefy, czyli po prostu twojego skinka byś chciał, tak?
Myślałem, że mi chłop wychodzi.
A to na przykład chciałbyś sam zrobić skinka?
No jakbym, jakbym miał taką jedną rzecz... Nie, nie, wolałbym to zostawić profesjonalistom, natomiast no, jeżeli pytasz o jedną rzecz, którą ja chciałbym dodać, to, to, to właśnie chyba skinka swojego, co nie?
Okej.
Bo to jest takie...
Okej, jasne.
No wiesz, to jest jakaś taka... No to zawsze, zawsze będzie, nie?
Sentyment, rozumiem, rozumiem.
Zawsze to będzie w jakiś sposób, no, no, no.
Cieszy ludzi, tak, tak, tak. Dobra, Patryk, to kolejne pytanie, jak się leczysz, czy wrócisz na Twitcha, bo streamowałeś przez jakiś czas na Twitchu i myślę, że jeszcze niektórzy czekają na jakiś twój powrót, czy to już definitywny koniec?
E, wiesz co, ostatnio dużo się nad tym zastanawiam, że jednak Twitch jest taką platformą, która no lepiej jest dostosowana do streamów niż YouTube. Ciężki to jest temat, ale zobaczymy.
Okej.
Może, może, może się uda, co nie? Jakby...
Czyli jest jakaś szansa, że wrócisz na Twitcha.
Na pewno jakaś jest, na pewno jakaś jest.
Okej, super, w takim razie podmieniam mu ściankę. O kurde, tu jest duo jedno.
Okej, ja go tam stinkuję.
Dobra, stinkuj go. Powiedz mi, Patryk, kolejne pytanie. Co z piosenką na pięćset tysięcy?
<laughs> No nie wiem, co z nią jest.
Co, co się z nią zadziało?
Oj, oj, gdzieś dosta- dostałem bombę.
<laughs> Jeden jest tok.
E, co z piosenką na pięćset tysięcy?
A tak to poważnie to, poważnie to jednak odpuściłeś temat tej piosenki, czy w swoim czasie się ona pokaże, jak wszystko tutaj dopracujesz?
To na pięćset tysięcy? Nie, wiesz co, wiesz co, na pewno się ukaże jakaś piosenka. Nie wiem, czy to będzie akurat stricte zatytułowane, że akurat na pięćset ka. E, natomiast na pewno się coś w najbliższym czasie pojawi yy, z tego tytułu, ale to jeszcze zobaczymy, bo no jeszcze nie chcę nic obiecywać, ale na pewno coś będzie, co nie?
Okej. Okej, jasne, okej, rozumiem. Dobra, Patryk, w ogóle, jak sam wcześniej powiedziałeś, masz już dwadzieścia sześć lat, więc jesteś doświadczony, że tak można to nazwać, w życie, więc jakbyś mógł jakimś widzom dać jakąś tutaj poradę życiową, jakąś jedną taką twoją, to co to by było?
<laughs> sto osiemdziesiąt chłop dostał, poczekaj chwilę, bo jestem on fire Semler, to jest chyba drugi, to z pazem.
Dobra, super. <laughs> To ostatnie duo jest.
Dobra, no on ma zero, to Daniel! Tamten drugi też ma zero.
Dobra, deduwa.
Nice. A to ja zabiłem tamtego z tego stinka w końcu?
No, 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 Raptor go zabił.
Aha, dobra, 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 dobra.
<laughs> Taka by była, Patryk, rada, jakby chciał powiedzieć tutaj, czy tutaj jakaś rada życiowa, czy coś.
<laughs> <laughs> Rada życiowa od youtubera, jo?
Tak jest.
<laughs> Czekaj, zaraz powiem. Coś głębokiego powiem. Tylko muszę sobie to przypomnieć. O! Dobra, już ma, moja rada życiowa to...
Okej.
<laughs> Bliscy będą zawsze, suki przyjdą i odejdą, skończ siedzieć na ławce, zarób milion i chodź ze mną. To jest moja rada życiowa.
Okej, to nie będę wnikał, dlaczego tak jest.
<laughs>
Ja dziękuję tobie, Patryk, za Fortcasta.
Nie, nie, po prostu, po prostu tak finalnie, po prostu tak wyjaśniając to już na koniec, to żeby po prostu nie marnować swojego życia na głupoty, tylko robić coś, co pozwoli ci spełniać marzenia i, i, i nie patrzeć do tyłu, tylko do przodu, co nie?
Okej.
Patrzeć cały czas w przód i, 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 i do przodu lecieć, bo każdy może osiągnąć w życiu wszystko e, i nie ma żadnych ograniczeń tak naprawdę.
Okej.
Także jeżeli coś chcecie, to to po prostu róbcie i to w końcu prędzej czy później się uda.
Okej.
No, to tyle.
Okej, to super, dziękuję bardzo, Patryk.
<laughs> Dziękuję bardzo również.
Trzymajcie się, do następnych, do następnych, na razie.
Siema, narka.
Yo, yo, piąteczka.